Siemano, dzisiaj sadzę maurelasy do doniczek docelowych i będę praktykował ziemię z biedry. Jest ta mieszana z ziemią uniwersalną z mrówki. Oczywiście obornik koński, obornik naturalny, też naturalny, surowy w formie uwodnionej i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczcie, jaka jest różnica w kolorze. Od spodu jest mrówkowa, a na wierzchu jest biedronkowa. To jest sama biedronkowa. Jest różnica, prawda? Zobaczymy, jak sobie poradzą w tej ziemi. Ziemia najbardziej popularna, najbardziej dostępna. Także zobaczymy. Dobra, biorę się za zasadzenie. Oczywiście maurelaski nie są tam mega ukorzenione, ale chcę mieć to za sobą już, żeby się rozrastały w nowych kastrach, nowych doniczkach już docelowych. O, korzonki są jakieś ładne, białe. Ale tak się prezentują już po posadzeniu. Uważam, że ziemia z mrówki jest zbyt torfowa, za lekka, także ona wymaga domieszania. Ja tu używam akurat gardeniki z biedry. Uważam, że jest bardzo dobra. I tyle. No i dobra, to tyle. Maurelaski posadzone. Zobaczymy, jak one będą się rozrastać. Dzięki. Muszę się jeszcze kosić, bo nie zdążyłem, deszcz padał. A zaraz mecz na 16. O 18 wróć. Polska, Szwecja, wszystko. Dzięki, pozdrawiam. Do następnego.